Witajcie na kanale Campingwizja. Przyjechaliśmy na kolejny camping, na jedną noc z prądem. Yy, no i będziemy się rozbijać, rozpakowywać. Wzięliśmy namiot ten czerwony. Dzisiaj spróbujemy, jest ze mną Laura. Spróbujemy tam zmieścić łóżko to podwójne i zobaczymy, przetestujemy go na dwie osoby, jak się w nim śpi. Na jedną osobę, tak jak tam w poprzednim moim filmie, yy, spało się elegancko samemu, dużo miejsca na różne rzeczy. A dzisiaj zobaczymy, jak się śpi w dwie osoby, ile tam miejsca jest w środku. Pewnie nie będzie, ale, ale zobaczymy. Rozłożymy. Ładna jest pogoda. Jest Laura, gdzieś tu maszeruje. Ładna pogoda. Trochę jest teren mokry. Sporo padało. Jest Laura, ma ten namiot oczywiście. Ładna okolica. Może być słychać samochody, bo niedaleko tu droga asfaltowa no, jest, więc jeżdżą. No jest trochę mokro, nie? No ale damy radę. Mamy ławkę. Jest kilka tutaj różnych yy, tych parceli. I co jeszcze? I co jeszcze? Jak tutaj przyjeżdża się, później wam pokażę, jak wjazd wygląda i opowiem tutaj, co jest na tym kempingu, jak wyglądają sanitariaty. Namiot mamy rozłożony. Trochę się zeszło z tym namiotem, bo wziąłem go, no ten tropik cały oddzieliłem od dołu. Nie mogłem dojść, o co chodzi w ogóle z tym, ale już jest git. Tak wygląda. Najlepiej materac napompowałem i chciałem go później wsadzić przez to małe okienko. Oczywiście się nie dało. Laura się cieszyła. Laura się, no, zadowolona, Laura zadowolona się cieszyła. Mówi, tata, to nie wejdzie. No i spuściliśmy powietrze, wsadziliśmy do środka i jeszcze dopompujemy na wieczór. No tak wygląda. Dwie osoby, nie? No dwuosobowy namiot, dwie osoby. Także nic więcej nie wrzucimy tam. Plecaki jakieś, no to nie wiem, zapomnieć trzeba o plecakach. Tutaj do tych kieszeni, no to latarka, dokumenty, telefon i to wszystko, nie? No, a jakieś tam ważniejsze rzeczy to do samochodu. Ale jakby szedł z plecakiem, no to tam ja wiem, no to może i tam plecak by się zmieścił, nie? Gdzieś by go rzucił. Dobra. Tak wygląda. Robimy obiad. Na obiad mamy ryż i gołąbki. Czasami trochę wieje, ale to nic, ale jest ciepło, no. Wieje, ale jest ciepło. Dobra.
Jeszcze tu mogę Wam powiedzieć o takiej karcie, że w recepcji dziesięć funtów kosztuje taka karta i to jest taki depozyt. I ona służy do wjazdu na kemping, jak i wyjazdu z kempingu i do otworzenia yy, drzwi do pryszniców. Dlatego to jest jednorazowa kaucja i jak wyjeżdżacie na następny dzień, czy tam jak się kończy wasz urlop, to tą kartę oddajecie z powrotem do recepcji, no i pani z powrotem oddaje wam dziesięć funtów. Znajdujemy się w pomieszczeniu właśnie tym, yy, co są te prysznice. Tutaj mamy też do zmywania naczyń, ale my jesteśmy tam na zewnątrz. Tutaj mamy pralkę. Bierzemy na pieniążki. Firepoint. Tutaj mamy właśnie, o, prysznic. No, ładny taki, nie? Mały prysznic, grzejnik. To są cały rok te. Ten kemping jest cały rok. Tu na piętrze co mamy? O, tutaj mamy następny yy, prysznic. Tu mamy następny prysznic. No, ładnie to wygląda. Papier toaletowy jest? Jest. Najważniejszy papier toaletowy. Tutaj to samo mamy. No ładnie. Ładne są te prysznice, kibeleki. Fajnie, że są teraz takie kabiny porobione. Kiedyś tego nie było. No i to tyle. I tu schodzimy. I tyle. I tutaj teraz, tutaj normalnie mamy klamkę, nie? A z tej strony, o, jak zamkniemy, to tutaj nic nie ma, nie? I tu jest napisane, że trzeba użyć wtedy tej karty, nie? My tą kartę mamy. O, pyk. I otwieramy wtedy, nie? I zamykamy. Jest zamknięte. A my tutaj myjemy naczynia. Myjemy tu naczynia, ale garnek żem przypalił i garnek przypaliłem i teraz trochę niech się odmoczy i będę szorował dopiero. A tutaj mamy od razu yy, ten plac zabaw dla dzieciaków. Laura, będziesz wariowała?
Nie.
Nie będziesz. Teraz tutaj mamy... A właśnie, żeby tu wejść na nią w ogóle. Co tu jest napisane? Możemy wejść na ten mostek, nie Laura? Tylko musimy wyjść. Wyjść za, za, no, za to ogrodzenie, ale <clears throat> pokażę Wam tutaj, co się znajduje na tym kempingu. Troszkę może być słychać wiaterek. Tutaj mamy śmieci.
Pojemniki, śmieci, punkt z gaśnicami. Jest napisane drinking water, czyli woda do picia. Tak? Drinking water tu jest. Czyli tu jest woda do picia. Tutaj idziemy dalej. Idziemy dalej. Mamy tutaj dwie kabiny. Kibelki dwa. Jeden, znaczy kibelek i umywalka. I tu mamy chyba to samo. Zapukamy może, bo jakby ktoś był, to... Fajnie to wygląda, bo to jest taka, kurde, podwójna taka kabina, nie? I coś takiego kupić, na działkę postawić, rewelacja, nie? Tylko musi być co? Podłączenie do kanalizacji najlepiej. Tutaj mamy, wylewamy szarą wodę, a tutaj wy-, wylewamy kota. Wylewamy kota, szarą wodę i to tyle. Idziemy dalej. O, i takie parcele. Niektóre są parcele, na przykład tak jak tutaj, nie? Taka jest duża parcela i ona jest przydzielona na pół. O, widzicie? Tu jest piątka, nie? Tu jest piątka, a tam jest czwórka. I tu jest w tą stronę jest przedzielone. Bo tam na tej, co my jesteśmy, to nasza parcela jest podzielona tak jeszcze, bo mamy ma- mały namiot, to jest podzielona jeszcze w tą stronę na pół. I teraz tak, tak się nazywa kemping. I tutaj mamy wjazd. I tutaj jest szlaban. I teraz, żeby stąd wjechać i wyjechać z, z tego parkingu, znaczy z tego kempingu, to tutaj mamy taki czytnik. O, to jest czytnik. I wtedy jest potrzebna właśnie ta karta. Ta biała karta, którą wam pokazywałem, to wam pokażę jeszcze raz ją. O, to jest ta karta. Tam daleko mamy pub. Fajnie, bo można coś iść zjeść na przykład na obiad. No i tutaj mamy ten kemping. Jak już tutaj wjedziemy, znaczy jak w ogóle jak tu przyjeżdżamy, nie? Jak przyjeżdżamy pierwszy raz, to stajemy tutaj na tym parkingu, gdzie stoi ten bus. Idziemy przez tą furtkę. Idziemy przez tą furtkę do recepcji. I tutaj mamy recepcję. I tutaj musimy się zameldować i wtedy dostajemy od pani, właśnie dostajemy od pani yy, no tą kartę, nie? No. Tak wygląda recepcja. Zbliża się Halloween, więc jest wystrój na Halloween. O, jaka jest.
Dnia. Tutaj są drzewka w pajęczynie. Tutaj mamy plac zabaw. Spory taki. Dla małych dzieci, większych dzieci. Tak to wygląda. Laura, brykasz? Brykasz trochę czy nie? Czy, czy nie za bardzo? No co ty, idziesz na ten, na huśtawkę? A, Laura w swoim żywiole. No też fajny, fajny ten kemping. Taki jest mały, ale fajny, bo jest plac zabaw dla dzieci. Pewnie tutaj w szczycie sezonu, czyli lipiec, sierpień, to tu jest full, full ten, zajęty ten parking. No, znaczy mówię ten plac zabaw i ten kemping na sto procent. Później tam pójdziemy, no, na ten mostek i na tą rzekę. O, i teraz jesteśmy na, tak, jak, tak, na zewnątrz tego, tego kempingu. I tutaj mamy rzekę. Fajnie, tutaj powiem wam, tu w Anglii, no to jest tak, jakbyście kupili sobie, chyba trzydzieści funtów kosztowało. Nie, czy osiem funtów chyba kosztuje roczna karta taka, już nie pamiętam. Może kiedyś osiem kosztowała. I wtedy można sobie łowić ryby właśnie w rzekach, tylko trzeba je wypuścić oczywiście, nie? Chyba że to jest jakiś ten, no jakiegoś klubu na przykład odcinek, no to trzeba było się zapytać, nie? Do jakiego klubu to należy, ale tak to można normalnie ryby łowić. Fajnie, podoba mi się. Fajny kemping. Tu jakiś koleś kosi trawę, znęca się chyba nad nami. No ale niech, niech kosi, no co. Nie ma kiedy kosić. O, a tam, tam jest nasz obóz. Obóz. No i tu jesteśmy na tym mostku. Wrzucimy liścia jakiegoś do wody. Jak po, popłynie. Tratwa. Łódka. No, tu jest głęboko na pewno.
Nie widać dna.
Nie, nie widać, bo to jest taka czekoladowa, czekoladowa woda. No i tutaj wychodzimy sobie na taki, na taką publiczną ścieżkę. Kemping nocą, o te lampki, co tam widać, to tamtędy droga idzie. To tam idzie droga.
No i teraz tak. Jesteśmy już w śpiworach. Nie? Elegancko. Ale co? Mało miejsca. Znaczy mało, no na dwie osoby, no spoko, nie? Tam Laura. Jak ty myślisz?
Mhm. Dobrze.
Ciuchy tam są rzucone moje, Laury są tam.
Moje tam.
No i to tyle, nie? No jak jakiś plecak, no to może rzeczywiście gdzieś tam by był jeszcze miejsce było, nie? Ale nie, no tu jest w ogóle... Ja uważam, że na jedną osobę ten namiot jest, ale no... Zobaczymy, jak się będzie spało, nie Laura? Nas widać? Nie, nie widać, bo tu nie ma lampy żadnej.
Ciebie widać.
Laurę widać.
Cześć. Ja jestem w... Ja mam ten taki... Eks... ten... Taka koala. Taki cały na ręce i na nogi, cały taki kombinezon.
Kombinezon taki. A ja tam piżamę zwyczajną mam.
<laughs>
Dobra. Widzimy się jutro rano. Dzień dobry. Mamy godzinę siódmą. Jest nowy dzień. No i taka sytuacja. Pada deszcz. Ten deszcz uderza o namiot. No i nas obudził właśnie. A tak to elegancko się spało. No nic, trudno. Idziemy dalej spać. Spróbować zasnąć. No więc tak, nie udało się już usnąć. Padało, padało. Teraz się wiatr jeszcze zerwał do tego. Ale dobrze się spało. Zarąbiście. Muszę wam powiedzieć, że jest cieplej w takim mniejszym namiocie niż w tym naszym wielkim.
Mhm.
A dlaczego to, Laura, tak myślisz jest?
Ja myślę, bo jak jest jedna osoba...
Nie, ale jaka jest różnica, Laura, między małym namiotem do spania, takim jak ten, a tym dużym naszym wielkim, jak też śpimy w dwie osoby?
A, dobra. To różnica jest, że tam jest więcej miejsca, żeby, bo mamy, tam jest łóżko i jeszcze jest salon ogólnie, a tutaj tylko, to, tylko to, to jest tylko taka mała przestrzeń, nie ma żadnego salonu, nic, tylko, tylko do spania.
No. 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 No i tutaj. No i tu i to się szybciej chyba ogrzewa naszym tym. No, naszym powietrzem, Laura, nie?
No.
Jak oddychamy, to to małe, małe pomieszczenie się szybciej ogrzewa niż tamto wielkie.
Jemy śniadanie. Z namiotu już wszystko spakowane. Śpiwory, materac. O, widzicie, nie ma nic. Laura jest, śniadanie je. Nie ma nic tutaj. Co mamy na śniadanie?
Jajka.
Były trzy jajka, ale mam, ale jest jedno i żółtko. Tutaj taki mam serek fajny. Fajny, bo to jest z ananasem taki, yy, no. No taki serek granulowany jakby był, o polski, po polsku to powiedział, serek granulowany z ananasem. Chleby, ser żółty, herbata i to tyle. I wieje niesamowicie, wieje niesamowicie, przestało padać, ale wieje. Dlatego z tego miejsca y, życzymy wszystkim y, tego słonecznej pogody, miłego dnia i widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia, hej!
Pa!